Czy wiesz, że tysiące polskich seniorów umiera każdego roku z powodu infekcji, które można było uniknąć prostą zmianą w codziennej kąpieli? Brzmi dramatycznie, ale to prawda potwierdzona przez lekarzy w całej Europie. Większość osób powyżej sześćdziesięciu pięciu roku życia popełnia ten sam błąd podczas mycia, nawet nie zdając sobie sprawy, że skraca tym swoje życie. Mowa o zaniedbywaniu dokładnego mycia pewnej części ciała, która może stać się bramą dla groźnych bakterii prowadzących do sepsji, zapalenia nerek, a nawet śmierci. Za chwilę wyjaśnię dokładnie, o co chodzi. Jestem doktor Anna Kowalska, lekarz geriatrii z ponad czterdziestoletnim doświadczeniem klinicznym w opiece nad osobami starszymi. Przez ostatnie cztery dekady obserwowałam setki przypadków, w których prosta zmiana nawyków higienicznych uratowała zdrowie, a czasem życie moich pacjentów. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, zostaw łapkę w górę już teraz. To pomoże mi dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują tej wiedzy. Zanim przejdę do sedna sprawy, muszę opowiedzieć Ci o pani Marii, siedemdziesięcioczteroletniej kobiecie z Krakowa. Trafiła do mojego gabinetu z wysoką gorączką, bólem pleców i ogólnym osłabieniem. Analiza krwi pokazała poważną infekcję układu moczowego, która zaczęła się rozprzestrzeniać na nerki. Gdyby zwlekała jeszcze kilka dni, mogłoby być za późno. Kiedy rozmawiałyśmy o jej codziennych nawykach, wyszło na jaw coś szokującego. Pani Maria, jak wielu seniorów, myła się pobieżnie, pomijając dokładne oczyszczanie okolic intymnych. Mówiła, że to wystarczy spłukać wodą, bo przecież tam nic się nie dzieje. To właśnie ten błąd doprowadził do zakażenia, które mogło skończyć się tragicznie. Według ostatnich badań przeprowadzonych przez Europejskie Towarzystwo Geriatryczne, ponad sześćdziesiąt procent seniorów nie poświęca wystarczającej uwagi higienie okolic intymnych podczas codziennej kąpieli. Powód: zażenowanie, brak wiedzy, a także problemy z mobilnością, które utrudniają dokładne mycie. Problem w tym, że wraz z wiekiem skóra staje się cieńsza, bardziej delikatna i podatna na uszkodzenia. Jednocześnie naturalna bariera ochronna organizmu słabnie. To oznacza, że bakterie mają łatwiejszy dostęp do organizmu, szczególnie przez drogi moczowe i inne wrażliwe miejsca. Lekarze wyjaśniają, że okolice intymne, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, są naturalnym środowiskiem dla bakterii. Nie wszystkie są szkodliwe, wręcz przeciwnie, część z nich chroni nas przed patogenami. Jednak kiedy higiena jest zaniedbywana, patogenne bakterie zaczynają się namnażać. U kobiet bakterie z okolic odbytu mogą łatwo przedostać się do cewki moczowej, która jest znacznie krótsza niż u mężczyzn.
To właśnie dlatego kobiety są bardziej narażone na infekcje układu moczowego. U mężczyzn natomiast zaniedbanie higieny, szczególnie pod napletkiem, może prowadzić do stanów zapalnych, które z czasem wpływają negatywnie na prostatę i drogi moczowe. Nauka już udowodniła, że regularne i prawidłowe mycie okolicy intymnych zmniejsza ryzyko infekcji o ponad siedemdziesiąt procent. Ale uwaga, nie chodzi tylko o samo mycie. Chodzi o to, jak to robimy. Za chwilę zrozumiesz, dlaczego technika ma tutaj kluczowe znaczenie. Wróćmy na chwilę do pani Marii. Po przepisaniu antybiotyków i wyjaśnieniu prawidłowych zasad higieny, jej stan szybko się poprawił. Ale co ważniejsze, nauczyła się, jak dbać o siebie na co dzień, żeby nigdy więcej nie doświadczyć takiej sytuacji. Opowiedziała mi później, że przez wiele lat myślała, że starczające jest zwykłe spłukanie wodą. Nikt jej nie wytłumaczył, że to nie wystarcza. Jej historia to nie wyjątek. Spotykam takie przypadki regularnie w swojej praktyce. Pewien siedemdziesięciodwuletni pan, pan Józef z Poznania, trafił do szpitala z sepsą, która rozwinęła się z pozornie niegroźnej infekcji okolic intymnych. Przez miesiące ignorował lekkie pieczenie podczas oddawania moczu, myśląc, że to normalne w jego wieku. Kiedy w końcu zgłosił się do lekarza, infekcja była już tak zaawansowana, że zaatakowała cały organizm. Spędził trzy tygodnie na oddziale intensywnej terapii. Lekarze walczyli o jego życie. Na szczęście udało się go uratować. Kiedy odzyskał siły, powiedział mi coś, co zapadło mi głęboko w pamięć. Powiedział: gdybym wiedział, że zwykłe mycie może uratować mi życie, nigdy bym tego nie zaniedbał. Takie przypadki są coraz częstsze, ponieważ wielu seniorów nie ma dostępu do rzetelnej wiedzy na temat higieny w podeszłym wieku. Myślą, że skoro przez całe życie dbali o siebie w określony sposób, to nic nie musi się zmieniać. Tymczasem starszy organizm wymaga większej uwagi, szczególnie w obszarach, które są najbardziej wrażliwe na infekcje. Co dokładnie się dzieje w organizmie, kiedy zaniedbujemy higienę okolic intymnych? W rzeczywistości jest tu ukryty ważny czynnik, o którym mało kto wie. Bakterie, które gromadzą się w tych okolicach, nie tylko powodują lokalne podrażnienia. One mogą wędrować w górę dróg moczowych, atakować pęcherz, a następnie nerki. Kiedy infekcja dotrze do nerek, może dojść do ich uszkodzenia, a w najgorszych przypadkach do niewydolności nerek. To dopiero początek. Bakterie mogą również przedostać się do krwi, powodując sepsę, czyli zakażenie ogólnoustrojowe, które jest śmiertelnie niebezpieczne, szczególnie dla osób starszych.
Badania wskazują, że seniorzy, którzy regularnie i prawidłowo dbają o higienę intymną, mają znacznie mniejsze ryzyko hospitalizacji z powodu infekcji. Mówimy tu o różnicy, która może uratować życie. Ale jak dokładnie powinno się myć te wrażliwe okolice? Później ujawnię sekret, ale najpierw ważne pytanie. Czy używasz mydła antybakteryjnego do mycia okolic intymnych? Jeśli tak, popełniasz kolejny błąd, który może pogorszyć sytuację. Mydła antybakteryjne, choć wydają się idealnym rozwiązaniem, mogą niszczyć naturalną florę bakteryjną, która chroni nas przed patogenami. Skóra w okolicach intymnych ma naturalny pH, który należy zachować. Agresywne mydła zaburzają ten balans, sprawiając, że skóra staje się bardziej podatna na infekcje. Dlatego lekarze zalecają używanie delikatnych, pH neutralnych środków myjących, które oczyszczają, ale nie niszczą naturalnych mechanizmów obronnych organizmu. Teraz przechodzimy do jeszcze ważniejszej części, czyli do praktycznych wskazówek, które możesz zastosować już dziś. Po pierwsze, podczas codziennej kąpieli zawsze myj okolice intymne osobno, na samym końcu, używając czystej wody i delikatnego środka myjącego. Kobiety powinny myć się zawsze od przodu do tyłu, nigdy odwrotnie. To zapobiega przedostawaniu się bakterii z odbytu do dróg moczowych. Mężczyźni powinni dokładnie umyć okolice pod napletkiem, delikatnie go odciągając, a następnie spłukać dokładnie. Nie bój się tego robić. Regularne oczyszczanie tej okolicy to podstawa zdrowia intymnego. Po drugie, osusz się dokładnie. Wilgoć sprzyja namnażaniu bakterii i grzybów. Używaj czystego, miękkiego ręcznika, delikatnie osuszając skórę, nie pocierając. Jeśli masz problem z dosięgnięciem pewnych miejsc, poproś o pomoc bliską osobę lub opiekuna. Nie ma w tym nic wstydliwego. Twoje zdrowie jest najważniejsze. Po trzecie, zmieniaj bieliznę codziennie. Brudna bielizna to źródło bakterii, które mogą łatwo przenieść się na skórę. Wybieraj bawełnianą bieliznę, która pozwala skórze oddychać i nie powoduje podrażnień. Między szóstym a ósmym minutą chciałabym podzielić się z Wami polską recepturą, która może dodatkowo wspomóc higienę i zdrowie okolic intymnych. Mowa o naturalnym płynie do higieny, który możesz przygotować w domu.
Składniki są proste: rumianek, szałwia i wrząca woda. Przygotowanie również nie wymaga skomplikowanych czynności. Weź jedną łyżkę suszonego rumianku i jedną łyżkę suszonego szałwii. Zalej je pół litrem wrzątku. Przykryj i zostaw na dwadzieścia minut, aż napar ostygnie. Następnie przecedź. Proporcja jest łatwa do zapamiętania. Jedna łyżka każdego zioła na pół litra wody. Sposób użycia jest równie prosty. Po normalnej kąpieli spłucz okolice intymne tym naparem. Nie trzeba spłukiwać wodą. Rumianek działa przeciwzapalnie i łagodząco, a szałwia ma właściwości antybakteryjne. To naturalne wsparcie dla Twojej higieny, szczególnie jeśli masz wrażliwą skórę lub odczuwasz podrażnienia. Według ostatnich badań, naturalne napary ziołowe używane do higieny intymnej zmniejszają ryzyko infekcji grzybiczych i bakteryjnych, jednocześnie nie zaburzając naturalnego pH skóry. To rozwiązanie stosowane od pokoleń w polskich domach, które ma potwierdzenie w nauce. Czy popełniałeś ten błąd, nie zdając sobie sprawy? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może pomóc innym seniorom uniknąć poważnych problemów zdrowotnych. Wracając do tematu, chciałabym podkreślić jeszcze jeden aspekt, o którym rzadko się mówi. Wiele osób starszych unika dokładnej higieny intymnej z powodu wstydu lub dyskomfortu. Rozumiem to. Przez wiele lat temat ten był traktowany jako tabu, szczególnie w polskim społeczeństwie. Jednak zdrowie jest ważniejsze niż jakakolwiek nieśmiałość. Jeśli masz trudności z samodzielnym myciem, nie wahaj się poprosić o pomoc. Opiekunowie, pielęgniarki, a nawet członkowie rodziny są przygotowani, żeby ci pomóc. To nic wstydliwego. To troska o twoje życie. Poznałam panią Zofię, osiemdziesięcioletnią kobietę z Warszawy, która przez lata cierpiała na nawracające infekcje układu moczowego. Przyjmowała antybiotyki co kilka miesięcy, ale problem wracał. Kiedy w końcu szczerze porozmawiałyśmy o jej nawykach higienicznych, przyznała, że nie potrafi już samodzielnie dokładnie się umyć. Ma problemy z kręgosłupem, które ograniczają jej ruchy. Wstyd nie pozwalał jej poprosić córki o pomoc. Kiedy w końcu przełamała tę barierę i córka zaczęła jej pomagać w codziennej toalecie, infekcje ustały. Pani Zofia powiedziała mi później: szkoda, że nie zrobiłam tego wcześniej. Uniknęłabym tylu cierpień.
Lekarze podkreślają, że wraz z wiekiem naturalna zdolność organizmu do walki z infekcjami maleje. Układ odpornościowy już nie działa tak sprawnie jak kiedyś. Dlatego profilaktyka, czyli zapobieganie infekcjom, staje się kluczowa. Właściwa higiena to najprostsza i najskuteczniejsza forma profilaktyki. Nie wymaga drogich leków ani skomplikowanych zabiegów. Wymaga jedynie świadomości i regularności. Jeśli ten film okazał się dla Ciebie wartościowy, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Członkowie otrzymują dostęp do ekskluzywnych materiałów, szczegółowych poradników zdrowotnych oraz możliwość zadawania pytań, na które odpowiadam osobiście. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć więcej takich treści, które mogą ratować zdrowie i życie. Chciałabym również poruszyć kwestię objawów, które powinny Cię zaniepokoić i skłonić do wizyty u lekarza. Jeśli odczuwasz pieczenie lub ból podczas oddawania moczu, to znak, że coś jest nie tak. Częste parcie na mocz, szczególnie w nocy, również może wskazywać na infekcję. Ból w dolnej części brzucha lub w okolicy nerek, gorączka, dreszcze, mętny mocz lub mocz z nieprzyjemnym zapachem to wszystko są sygnały alarmowe. Nie ignoruj ich. Wczesna interwencja może zapobiec poważnym komplikacjom. Nauka już udowodniła, że nieleczone infekcje układu moczowego u seniorów mogą prowadzić do trwałych uszkodzeń nerek, a nawet do przewlekłej niewydolności nerek wymagającej dializy. W najgorszych przypadkach infekcja może rozprzestrzenić się na krew, powodując sepsę, która jest stanem zagrożenia życia. Śmiertelność z powodu sepsji u osób powyżej siedemdziesięciu roku życia wynosi około czterdzieści procent. To statystyki, które powinny zwrócić uwagę każdego. Pewien siedemdziesięciosześcioletni pan, pan Stanisław z Wrocławia, przez kilka tygodni ignorował nieprzyjemne objawy. Myślał, że to przejściowe dolegliwości związane z wiekiem. Kiedy w końcu trafił do szpitala, lekarze stwierdzili posocznie wywołaną przez infekcję układu moczowego. Spędził miesiąc w szpitalu, przeszedł przez intensywną terapię antybiotykową. Na szczęście przeżył, ale jego nerki zostały trwale uszkodzone. Dziś musi regularnie monitorować ich funkcje i stosować restrykcyjną dietę. Wszystko to można było uniknąć, gdyby wcześniej zgłosił się do lekarza i dbał o odpowiednią higienę. Za tymi wydarzeniami kryje się prosty, ale ważny wniosek. Twoje codzienne nawyki mają ogromny wpływ na Twoje zdrowie. Może wydawać się, że codzienna kąpiel to rutyna, którą wszyscy znają.
Ale szczegóły mają znaczenie. Sposób, w jaki myjesz ciało, środki, których używasz, częstotliwość zmiany bielizny, nawet sposób osuszania się, wszystko to wpływa na Twoje zdrowie. Jeśli jeszcze nie zostawiłeś łapki w górę, zrób to teraz. To pomaga mi dotrzeć do większej liczby seniorów, którzy potrzebują tej wiedzy. Każdy gest wsparcia ma znaczenie. Chciałabym również poruszyć temat środków pomocniczych, które mogą ułatwić codzienną higienę osobom z ograniczoną mobilnością. Istnieją specjalne szczotki na długich rączkach, które pozwalają dosięgnąć trudno dostępnych miejsc. Są również siedziska prysznicowe, które umożliwiają bezpieczne mycie w pozycji siedzącej. Takie rozwiązania mogą znacząco poprawić komfort i skuteczność codziennej toalety. Nie są drogie, a można je znaleźć w aptekach lub sklepach medycznych. Warto zainwestować w takie pomoce, jeśli czujesz, że samodzielne mycie staje się trudne. Lekarze wyjaśniają również, że u osób starszych skóra w okolicach intymnych może być bardziej sucha i podatna na pęknięcia. Dlatego ważne jest, żeby po myciu stosować delikatne, nawilżające kremy lub balsamy przeznaczone do tych okolic. To dodatkowa ochrona przed podrażnieniami i infekcjami. Wybieraj produkty bez zapachów i sztucznych dodatków, które mogą drażnić wrażliwą skórę. Według ostatnich badań, nawilżanie skóry w okolicach intymnych zmniejsza ryzyko powstawania mikropęknięć, przez które bakterie mogą łatwiej przedostać się do organizmu. To prosty krok, który może znacząco zwiększyć Twoje bezpieczeństwo. Wróćmy jeszcze na chwilę do tematu bilansu wodnego organizmu. Wiele osób starszych pije zbyt mało wody. To poważny błąd. Odpowiednie nawodnienie jest kluczowe dla zdrowia układu moczowego. Kiedy pijesz wystarczająco dużo wody, mocz jest bardziej rozcieńczony, co utrudnia bakteriom namnażanie się w pęcherzu. Ponadto częstsze oddawanie moczu naturalnie przepłukuje drogi moczowe, usuwając bakterie, zanim zdążą wywołać infekcję. Ile wody powinieneś pić? Lekarze zalecają przynajmniej sześć do ośmiu szklanek dziennie, chyba że lekarz zalecił Ci inaczej ze względu na problemy z nerkami lub sercem. Jeśli masz trudności z piciem czystej wody, możesz pić herbaty ziołowe, lekkie zupy lub spożywać owoce bogate w wodę, takie jak arbuzy czy melony. Badania wskazują, że osoby starsze, które regularnie dbają o odpowiednie nawodnienie, mają znacząco niższe ryzyko infekcji układu moczowego. To tak proste, a jednak często zaniedbywamy. Nie rozluźniaj się jeszcze, bo to, co zaraz powiem, może całkowicie zmienić Twoje podejście do codziennej higieny.
Wiele osób myśli, że kąpiel raz na kilka dni to wystarczająco. W młodszym wieku może tak jest. Ale u seniorów sytuacja jest inna. Skóra starzeje się, produkcja naturalnych olejków maleje, a organizm jest bardziej podatny na infekcje. Dlatego codzienna kąpiel, nawet jeśli krótka, jest zalecana. Nie musi to być długie kąpanie się w wannie. Wystarczy krótki prysznic z dokładnym umyciem najważniejszych okolic, w tym okolic intymnych. Jeśli masz problemy z równowagą lub obawiasz się upadków w łazience, zainstaluj uchwyty, korzystaj z mata antypoślizgowych i rozważ siedzisko prysznicowe. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Lepiej poprosić o pomoc lub zainwestować w odpowiednie wyposażenie niż ryzykować upadek, który może skończyć się złamaniem. Pewna sześćdziesięcioośmioletnia pani, pani Krystyna z Gdańska, upadła w łazience podczas kąpieli. Złamała biodro i spędziła kilka miesięcy na rehabilitacji. Po tym zdarzeniu córka zainstalowała w jej łazience uchwyty i siedzisko. Pani Krystyna powiedziała mi, że żałuje, że nie zrobiły tego wcześniej. Upadki to jedna z najczęstszych przyczyn hospitalizacji u osób starszych. Profilaktyka jest kluczowa. Chciałabym również poruszyć kwestię kontroli lekarskiej. Regularne wizyty u lekarza, przynajmniej raz na pół roku, pozwalają na wczesne wykrycie problemów zdrowotnych. Nie czekaj, aż pojawią się objawy. Profilaktyka to podstawa. Podczas wizyty poproś lekarza o zbadanie moczu. Prosta analiza może wykryć infekcję, zanim pojawią się jakiekolwiek objawy. Wczesne leczenie jest znacznie łatwiejsze i skuteczniejsze niż leczenie zaawansowanej infekcji. Według ostatnich badań, regularne badania profilaktyczne u seniorów mogą zapobiec ponad sześćdziesięciu procent poważnych komplikacji zdrowotnych. To inwestycja w Twoje zdrowie i długowieczność. Zostawię Ci jeszcze jedną ważną radę. Jeśli zauważysz jakiekolwiek zmiany w swoim ciele, nawet jeśli wydają się drobne, nie ignoruj ich. Każdy nowy objaw, ból, dyskomfort, zmiany w funkcjonowaniu organizmu zasługują na uwagę. Twoje ciało wysyła Ci sygnały. Słuchaj go. Wczesna reakcja może uratować Ci życie. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. To kolejna porcja wiedzy, która może pomóc Ci żyć zdrowiej i dłużej.
Pamiętaj, że Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Proste nawyki, takie jak prawidłowa higiena, regularne nawodnienie, codzienna kąpiel i uważność na sygnały organizmu, mogą znacząco wydłużyć i poprawić jakość Twojego życia. Nie lekceważ tych wskazówek. One naprawdę działają. Zadbaj o siebie, bo zasługujesz na zdrowe i spokojne życie w starszym wieku.